Adam, to skoro y, synek ze Śląska, to też o Śląsku musi być i o śląskim warzyniu. Warzysz y, po śląsku?
Warza po śląsku od dobrych pół roku.
Mhm.
Mieszkam nazad na Śląsku, więc staram się wracać do tej naszej starej śląskiej kuchni. No, mieszkam wprawdzie nie w samych Katowicach, ale bliżej gór, nie Tarnowskich Gór. <laughs>
<laughs> Już, już chciał właśnie spytać, bo co niektórzy twierdzą, że Tarnowskie Góry to już zawsze jakieś góry, nie?
Ja, ja, dokładnie.
Po śląsku jest warzone.
Po śląsku jest warzone.
To od... No dobrze, to słuchaj, zrobimy tak. O tym, co po śląsku warzone, usłyszycie już za chwilę, bo Adam Borowicz dzisiaj naszym gościem tutaj w Radiu Piekary jest.
Borowicz inaczej. No i następny odcinek. No i jak musi być? Inaczej. Zrobię karminadle, które wszyscy znocie, ale w całkowicie innej odsłonie. Trochę bych powiedział pretensjonalnej. Pójdziemy na dół, wypuścisz mnie tutaj ze studia i idziemy coś fajnego uwarzyć.
O, proszę bardzo. <laughs> Spróbuję przynajmniej.
Sezamie, otwórz się.
<laughs> Proszę, goście przodem, zapraszam, zapraszam.
Dziękuję. Dzisiaj wam zrobimy danie typowo śląskie, ale nie do końca oczywiste, tak jak w programie e, Borowicz inaczej. Zobaczcie się tak, no mamy trochę e, boczku wędzonego.
Mhm.
Mamy śliwka, którą ja wczoraj zamoczył w spirytusie. Mamy trochę smalcu, ja uwielbiam piec na szmalcu.
Mhm.
Dodawam potem na sam koniec trochę masła.
Masła. Mhm.
Ja do nadania takiego koloru, bych powiedział, do nadania też trochę smaku orzechowego.
Smak. Mhm.
Mamy pietruszka, mamy pieczarki. A z drugiej strony y, zrobimy sałatka z kartofli y, w mundurku. Ja je przed chwilą obrał i z buraka. Dosyć prosto, skropiono cytryną, pieprzem, solą. Także zaczynamy. Naprzód pokroimy boczek w malutko kostka. Rozgrzewamy tygel. W międzyczasie będziemy mogli pokroić cebula, śliwka i pieczarki.
Cebula. Mhm.
I na razie są boczek. Jak boczek nam się fajnie podrumieni i puści nam trochę fet, wtedy dodamy dalsze składniki.
Mhm.
Czyli weź się teraz trzy śliwki i pokryj w sumie całą ta śliwka jak drobno się do.
Dobra. Ta śliwka. Podobnie.
Ale nie musisz się tak fest starać. Ja będę pilnował, ino żeby nam się fajnie podrumieniło, bo mi chodzi o to, żeby nam troszeczkę w środku chrupało.
Mhm.
Jak widać, boczek jest full.
Jest dobrze, dobrze, dobrze jest. Bardzo dobrze.
Czyli cebula, pyk, pieczary.
Pyk.
No, same kolory wyglądają bosko.
Mm. Bardzo fajnie to wygląda, ci powiem.
I teraz, panie kolego, jeszcze troszeczkę dam do tego masła, no bo masło, masło to jest zawsze fajny smak, nie?
Proszę bardzo. Masła.
Mamy gotowe.
Okej.
Zgaszymy na razie palnik. O, fajnie nam się wszystko przyrumieniło. No i co? Mięso mielone.
Mięso mielone. Jajco od riny.
Będziesz mieszał, ja?
Mogę mieszać, no. Mogę mieszać.
Dobra.
Dobrze.
Jajco. Sól. Oj.
Sól. O!
I?
Korzyń.
<laughs> Korzyń.
<laughs> Pieprz, pieprz.
Pieprz. I no, fajnie wymieszać na fajną masę.
Gładko masa.
Mięso mamy standardowe, wieprzowo-wołowe. Żadnych udziwnień.
Mięso widzę wyrobił żeś idealnie.
No, chłopie. Mieszać to ja umiem. <laughs>
Przyszło trochę bułki, trochę wody my dodali, yy, dodali my soli, dodali my pieprzu.
Ja?
Yy, wszystko nam fajnie tutaj ochłodło. Ja w międzyczasie yy, połączę to wszystko.
Wymieszasz? Mhm. A jo?
Yy, a ty pokroisz w taką kostkę nasza.
Kartofle i buraki.
Ja. I razu to wciepuj do tego.
Dobra.
A ja w tym czasie yy, zamieszam całe nasze karminadle i ukulą. Postaram się ukulać. Powiedz mi, Sebastian, yy, Radio Piekary, opowiedz mi trochę więcej, co tutaj robisz, kaj cię możemy posłuchać, yy, czym się tutaj zajmujesz.
Tak. Wymyślili my sobie taki wspólny projekt z Kubą Kurzelą, nazywa się to Kawa z Brodą. My są takie chłopcy, co ze wszystkiego musimy się pośmiać, nie? No, no my są fest optymistyczne, no z mało co nerwuje, no i my się tak generalnie ze wszystkiego śmiejemy.
I chcieliście to po prostu przekazać ludziom na antynie, ja?
Tak, tak, tak. I przekazujemy to ludziom, ta pozytywna energia od dziesiątej do czternastej, od poniedziałku do piątku, jest kawa z brodą.
Chodź. A to idzie pięć dni przekazywać dobrą energię, tak? Cały czas. I dość nowe pomysły.
Chłopie, my są jak kaszpirowskie, nie? Tak naładowane.
Cienio. Zobaczcie się wszyscy, jak to fajnie wygląda, jakie to ma fajne kolory. Myślę, że ktoś by mógł pomyśleć, że to jest pasztet, ale absolutnie nie. To jest program Borowicz inaczej i to będą karminadle inaczej. Jajeczko. No to co?
Smażenie.
Tygel rozgrzewamy.
Mhm.
Widać, że się już pianka fajnie robi.
Robi. Mhm.
Czyli pierwsze co?
Ten fet, co żeś go dał.
Ten fet, smalec, ja najlepiej lubię na smalcu. Feciol dymi.
Feciol. Tak, o.
O, dobra, mam mały gaz. Praktycznie minimum. Mogę ino zerknąć. O, dobra, sałatka.
Sałatka.
I do tego jeszcze, panie kolego, damy troszeczkę cebuli i to jest to, co nam zostało.
Cebula. Mhm.
I może być jak najbardziej.
Pas, paski.
O, do środeczka.
Proszę bardzo.
I cytryna. I teraz możesz wziąć i delikatnie, żeby się nie rozpadło, wymieszać, a ja zerknę na nasze
Wymieszać. Dobrze. Ja będę mieszał.
boskie karminadle, ale widzę, że jest prawie, że idealnie. Karminadelek.
Ja. Okej.
O. Nasz karminadel jeszcze nie wystyk, ale damy mu chwila.
Ja.
Wonio fajnie, smakuje fajnie.
Bardzo.
Zaraz go skosztujemy.
Okej.
Jeszcze chwileczka.
Nie, poczekam, poczekam.
I wszystkie przepisy, w tym, wszystkie, które zrobił i wszystkie, które będą, znajdziecie na stronie w w w kropka borowicz inaczej kropka p l. A teraz zapraszam Was na koszt próba i skosztujemy te nasze dzieło. Na razie bez sałatki.
Mm. Bez, bez. Mm. Mm.
Do wszystkich znawców karminadli, karminadel może też być dobry inaczej, nie?
Mm. Nie musi być nudny. W ogóle.
Dokładnie. Możecie modyfikować dania jako kuchnia i kucharz. Taki śląski karminadel.